Cześć. Zanim zaczniemy, mam do Ciebie szybkie pytanie. Czy kojarzysz takie momenty, gdy jakaś firma, wielka, znana, niby niezniszczalna, nagle traci grunt pod nogami? Albo gdy mały, niepozorny gracz niespodziewanie podbija cały rynek? Takie historie nie dzieją się bez powodu. Nie są też czarną magią. To efekt tego, że ktoś gdzieś nie przeczytał dobrze mapy i prognozy pogody dla swojej branży. A dzisiaj właśnie nauczymy się, jak taką mapę czytać. Pokażę Ci dwa kluczowe filary, na których stoją wszystkie wielkie, odporne firmy i wszystkie spektakularne biznesowe porażki. To wiedza, która zmieni Twój sposób patrzenia na każdą markę, każdy produkt, a przede wszystkim na każdą potencjalną inwestycję. Wyobraź sobie, że firma to gracz na wielkim boisku. Zanim ocenimy jego szanse, musimy zrozumieć, na jakim boisku w ogóle gra. Po pierwsze, pozycja na boisku. Czy to król, buntownik, czy po prostu ktoś inny. Król boiska to lider. To ten największy, najbardziej rozpoznawalny gracz. Wszyscy go znają. Często jego nazwa staje się nazwą całej gry. Jak mówimy odkurzacz zamiast odkurzać, albo googlować zamiast szukać w internecie. Ma ogromną siłę, ale ma też problem. Może stać się powolny, zbyt pewny siebie i przegapić zmianę zasad gry. Drugi to buntownik. To ten, który patrzy na króla i myśli: ja bym to zrobił lepiej. Nie atakuje bezpośrednio w jego najmocniejszym punkcie. Zamiast tego szuka słabości. Na przykład, gdy wielkie sieci hotelowe rządziły rynkiem, pojawił się Airbnb i powiedział: a może podróżujący wolą mieszkać jak lokalni? To jest właśnie atak buntownika. I po trzecie, ktoś inny. Niszowiec. A jeśli ktoś nie jest ani królem, ani buntownikiem? Wtedy jego jedyna szansa to przestać grać w ich gry. Znaleźć swój własny, mały, ale własny kawałek boiska i tam być absolutnie najlepszy. Na przykład firma robiąca super trekkingowe buty tylko dla wspinaczy wysokogórskich. To drugie pytanie, czy jest nas tu wielu, czy tylko kilku siłaczy? To proste. Im więcej firm na rynku, tym walka jest bardziej zacięta i chaotyczna. Im mniej, tym łatwiej się dogadać. Czasem zbyt łatwo. Czasem zbyt łatwo, co przyciąga uwagę państwa. Ekonomiści mierzą to za pomocą wskaźników jak H H I, który działa jak waga dla dużych graczy, pokazując, czy któryś z nich nie waży zbyt dużo, jak na zdrową konkurencję. I po trzecie, sprawdzamy, czy boisko jest ogrodzone, czyli o barierach wejścia. Wyobraź sobie, że chcesz wejść na boisko.
Czy możesz po prostu wskoczyć? Czy może otacza je wysoki płot? Płot prawny, potrzebujesz specjalnej licencji, zgody czy patentu. Płot finansowy, wejście kosztuje fortunę, na przykład otwarcie sieci komórkowej czy nowej fabryki samochodów. Płot lojalności. Wszyscy już ufają dotychczasowym graczom i nie chcą zmieniać. Stare i znane marki. Im wyższe te płoty, tym spokojniej śpią ci, którzy już są w środku. Ale też tym bardziej muszą uważać na to, co robi rywal obok, bo nie przybędzie nowych, którzy by ich rozruszali. Okej, jak już wiemy, kto jest na boisku, teraz spójrzmy w niebo. Jakie chmury się zbierają? Bo nawet najsilniejszy gracz na świecie może przegrać, jeśli nie przygotuje się na ulewę. Burze dla całego boiska, czyli ryzyka branżowe. Po pierwsze, nowe zasady gry, regulacje. To tak, jakby w trakcie meczu sędzia nagle zmienił cały regulamin. Na przykład rząd może zakazać plastikowych słomek, a firma, która tylko je produkowała, zostaje z niczym. Kluczowe pytanie, czy firma ma kogoś, kto cały czas czyta nowe przepisy? Po drugie, rewolucja technologiczna. To najniebezpieczniejsza chmura. Przylatuje znienacka. To jak smartfony zjadły aparaty cyfrowe, a Netflix wypożyczalnie D V D. Czy firma patrzy w przyszłość i inwestuje w nowinki? Czy udaje, że świat się nie zmienia? Po trzecie, zawirowania na świecie. Geopolityka. Wojny, spory handlowe czy sankcje. Jeśli firma całą produkcję ma w jednym niestabilnym kraju, to jest jak dom zbudowany na ruchomych piaskach. Nagła decyzja polityczna może zatrzymać wszystko. I po czwarte, ocena z zachowania, czyli E S G. To już nie jest modne hasło. To realny raport. Klienci, inwestorzy i pracownicy patrzą, czy firma dba o planetę, czy dobrze traktuje ludzi i czy jest przejrzysta. Wpadka może kosztować miliony i zaufanie, które budowały się latami. A teraz burze dla konkretnego gracza, czyli ryzyka spółkowe. Po pierwsze, awaria u jedynego dostawcy. Co jeśli cała produkcja firmy stoi, bo jej jedyny dostawca kluczowej części ma pożar? To jak zawał serca dla organizmu. Najlepsze firmy zawsze mają plan B. Po drugie, huśtawka kursów walut, czyli ryzyko walutowe. Firma sprzedaje w Europie, ale płaci pracownikom i dostawcom w Polsce w złotówkach. Jeśli złoty mocno osłabnie, nagle jej koszty poszybują w górę, a zyski stopnieją. Pytanie, jak się przed tym zabezpiecza?
I teraz najważniejsze. Te dwie rzeczy, pozycja na boisku i nadchodząca pogoda, są jak dwie połówki tego samego klucza. Król boiska, lider, jest mniej narażony na małe burze, ale najbardziej musi się bać nowych zasad gry i rewolucji technologicznej, bo ma najwięcej do stracenia. Buntownik jest zwinniejszy, ale często chodzi po linie. Jego wielkim ryzykiem jest awaria u jednego dostawcy lub to, że zawirowania na świecie odetną go od rynku, na który właśnie wszedł. Im wyższe płoty wokół boiska, tym bezpieczniej, ale też łatwiej o stagnację i przegapienie zmian. Dlatego, gdy teraz spojrzysz na jakąkolwiek firmę, zadaj sobie nie jedno, a dwa pytania. Po pierwsze, na jakim boisku gra? Czy to jest król, buntownik czy niszowiec? I czy ma wysokie płoty? Po drugie, na jakie burze jest narażona właśnie z powodu tej pozycji? Co go może powalić? Po drugie, na jakie burze jest narażona właśnie z powodu tej pozycji? Co może ją powalić? Najmądrzejsze firmy świata nie tylko grają, one cały czas patrzą na boisko, obserwują niebo i mają w szatni parasol, kalosze i zapasową strategię. Ta umiejętność łączenia tych kropek to supermoc w świecie inwestycji i biznesu. Zmienia się z widza w rozgrywającego. Na dzisiaj to już wszystko. Jak zwykle subskrypcje i lajki mile widziane. Cześć.